Siema widzowie. W dzisiejszym odcinku zagrałem jeden na jeden z Trolexem. Zostawcie sobie łapkę w górę, a ja już was zapraszam do oglądania. Dobra, więc jesteśmy już z Trolexem na, na tym, na mapie.
Dzień dobry.
Ostatnio nagrywałem z, właśnie ze Szymonem,
Yy, dobra, nie wiem, pewno już.
więc teraz nagrywamy z Trolexem. Proszę nie hejtować e, za to, że Trolex jest trochę słabszy, więc to znaczy nie słabszy, e, słabszy, spoko, spoko, tylko e, nie słabszy, że jest tylko, że jest młodszy.
Ej, Discord mi się włączył. Discord mi się włączył. Spadłem.
Proszę nie hejtować. Po pięciu gramy.
Mhm.
Teraz może trochę bardziej wysłychać moją klawiaturę, e, bo e, zmieniłem sobie. Bo ogólnie
Czekaj. Mhm.
powiedz coś może o sobie.
Yy, mam jedenaście lat i gram w piłkę nożną. Gram w Fortnite i C S A. No i co więcej.
No i Trolex jest właśnie ze mną i z Szymonem Bardzo nam to idzie. Na turnieju e, zdobyliśmy sto punktów, sto dziesięć punktów, trochę chyba, sto osiem, coś takiego. Więc e, tak. Zapomniałem powiedzieć na odcinku z
O kurde.
tajnym czyli z Szymonem, że w ogóle on jest z Anglii, mieszka w Anglii. E, od urodzenia, tylko po prostu e, codziennie e, polskiego. Dobra. Przejdę sobie na
Kurde, zablokowałem się.
I jeszcze powiem dla was e, highlights, jeszcze nie powiem z, z jakiej piosenki, ale będę naprawdę fajne, bo no, wiem. Dobra, ile ma być łapek, żeby e, nagrać kolejne jeden na jeden? To jest
Nie wiem. Ile tak u ciebie jest zazwyczaj?
No gdzieś na zwykłych odcinkach to po siedem.
To pod tym musi być pięć. Ej, nie, znaczy dziesięć, dziesięć.
dziesięć.
Dobra, osiem.
Ciężko będzie. Dobra, osiem.
No ciężko będzie dziesięć. osiem i możemy jeszcze nagrać właśnie z chłopakami yy, arenkę, arenę, no.
Arenki.
Albo napiszcie w komentarzu, czy będziecie też chcieli turnieje. Yy, właśnie, które razem gramy.
Ja ty z Painem wygrałeś wtedy, czy nie?
Yy, tak.
Ile?
pięć trzy?
Hmm. Zostałeś?
Nie.
Nie, cały czas się blokuje.
Zostawcie suba, łapkę w górę, żeby mój kanał się mógł lepiej rozwijać, bo to motywuje mnie, żeby tworzyć, yy, tworzyć, to weź w opisie ten budynku miałem.
Kury spadłem.
Tworzyć yy, lepsze materiały.
Schodzisz czy co?
Albo dobra, zostaw sobie. I no. O, jak pinkole.
Kurde.
Nie wywalaj. O shit, ale mam loła.
No już idę! Trzeba, kurde, mam obiad. Zrobisz cięcie?
Tak, po tej rundzie. Więc przerwę do okoliczności. Ja pierdzielę.
Jezu, ile to trwa. Dobra.
Dobra, więc widzimy się po przerwie, bo y, Ksawery Trolex musi iść na obiad.
Czekaj.
Dobra, więc już jesteśmy po cięciu. Zawitał do nas y, Szymon, czyli Pajna, przywitaj się.
Ym.
Siemaneczko.
Dobra, więc dawaj, lecimy z y, trzecią, y, czy czwartą chyba rundą. Ja pierdziule.
A i... Co ja chciałem mówić? Nie wiem.
A nie wiem, nie wiem.
Niedługo prawdopodobnie będę miał zmieniony mikrofon, bo tam mi przeszkadza, że jak mam za blisko buzi, to strasznie dmucham, a jak mam jakoś y, daleko, to mnie słabo słychać. Chyba brzydko nazywam tylko co teraz nagrywaliśmy. No więc słabiutko. Y, a i przepraszam widzowie, znaczy sorry za y, lekki przegłos, ale Trolex chyba ma. Bo, bo
Czy to czekaj, ścisz. O, teraz jest już jeszcze? Właśnie nie, bo ktoś ma, bo ja te, ty masz trochę, bo ja siebie słyszę trochę, ale tylko trochę.
ja siebie nie, ja siebie będę słyszeć, ale ciebie, siebie nie siebie słyszę, ale siebie już tak. Ja pierdzielę, wyjdzie na to, że jeszcze przegram.
Chłopaki, ile zrobiliśmy wczoraj w turnieju punktów? My mamy top...
sto, sto osiem, sto osiem chyba.
Tak, mamy um, top dwadzieścia.
Ale i, i chciałem powiedzieć, że y, ten y, turniej był pod fragi, więc dobrze nam poszło.
No, dobrze, dobrze.
No bo my wiadomo, my nie kampimy, my, my W K.
To jest chyba top pięć procent?
Tak, procent. Mamy, um, mamy powyżej, mamy poniżej dwudziestu. Tylko ja wyjdę z ekipy i sprawdzę, ile punktów dostaliśmy, dobra?
Spoko, spoko.
I my już sprawdzaliśmy. Po co on wychodzi w sumie?
Z tego co pamiętam, mieliśmy tam dwa winy, czy trzy ile? Bo...
Jo, co, no coś koło tego.
Nie, chyba albo mieliśmy jednego wina, albo dwa.
Kurde, ile ty miałeś H P?
Malutko, ale nie pamiętam.
Bo ja ci wtedy dałem za dwadzieścia, mogłem to wygrać.
O, dobra, ten, zaproszę fajna. Więc, o dobra, jeszcze raz.
Dobra, czekaj.
Jeszcze muszę wygrać jeden, no.
Chłopaki,
Co?
wiecie, ile dostaliśmy punktów?
Ile?
Tysiąc punktów dostaliśmy.
Serio? A no tak, bo my patrzyliśmy z Trolexem.
Tak.
No.
Ale ja już spadłem na cztery pięćset.
No.
Ja mam, ja mam cztery, dwa, pięć, jeden.
O ja! Co?
O nie no! Co jest?
Ale ty, ty, mia ty miałeś farta, ale ja większego, bo dostałeś za dwieście.
Hmm.
Cze... Dobra.
Co nie?
Tak.
Co to było?
Nie, ale zwaliłem.
Jeszcze trzy trzy.
Ja, ja do was dołączę i was popatrzę, jak budujecie się.
To możesz kopnąć sobie w to jajko, to będziesz obserwować.
E, tutaj będę stał i patrzę.
Kurde, ale dostałem.
Dobra.
Dobra.
Dobra, o, ta, tak samo jak z Szymonem będzie? Że będzie pięć trzy będzie?
<laughs> Ja cię prawie pokonałem.
Właśnie, no ja mu y, w poprzedniej rundzie stawiłem chyba trzydzieści H P, a mnie jeszcze pokonał.
No.
No nie.
Ja no zablokowałem się, co jest.
Też bardzo was zapraszam do poprzedniego odcinku, odcinka, w którym grałem właśnie z Szymonem.
I ja bym chciał powiedzieć, że zapraszam do teamu S K X, S K, czy tam no.
E, niedługo będzie filmik na kanale taki króciutki z reklamą właśnie tego teamu.
Rekrut...
Kurde!
Uuu, ale cię ładnie.
Będzie rekrutacja do teamu.
Tak, oczywiście dla dla...
E, no, jak, jak zawsze, jak wiecie, e, gospodarzami są Psycha i Trolex. Ja się w to nie mieszam.
Ale dlaczego?
Yy,
Dlaczego?
No ja nie umiem, nie będę się w to mieszał z wami.
ale no rekrut... Rek, ale no rekrutację będziemy trzech robili, nie?
No tak, no tak. O co ty robisz?
Tak, my jesteśmy tak jakby... Założyliśmy razem team, razem jesteśmy założycielami tego teamu. Na Discorda będzie link, już jest ukończony, tylko yy, będę musiał...
Link. To może, ej, daj link pod tym filmem do, yy,
No właśnie tak.
O kurde.
Dobra, więc dziękuję wszystkim za, bardzo za oglądanie, zostawcie łapę, suba i chłopaki pożegnajcie widzów.
yy, do widzenia i łapka obowiązkowa.
Siem... Do widzenia, widzowie.
Tak, dobrze, teraz mówię. Siema.
Tak.